Radiostacja jest zbudowana z drewna.
Radiostacja jest wybudowana w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku. Rzeźba tańczących faunów stoi przed miejskim urzędem.
W gliwickiej palmiarni można zobaczyć wiele ciekawych roślin.
Zamek Piastowski był arsenałem, więzieniem, a nawet folwarkiem.
Przy muzeum jest rzeźba lwa. Jej autorem jest Teodor Kalide.
Radiostacja Gliwicka jest największą drewnianą wieżą na świecie. W konstrukcji nie ma ani jednego stalowego gwoździa.
Ratusz w Gliwicach został wybudowany pod koniec trzynastego wieku. Na rynku stoi fontanna przedstawiająca Neptuna.
Na radiostację nie wolno wchodzić, dlatego że się zawali, dlatego jest koło niej siatka.
Przy radiostacji jest tablica z napisem „Pamiętając o przeszłości z myślą o przyszłości”.
Radiostacja ma sto jedenaście metrów.
W Zamku Piastowskim jest teraz muzeum. Zamek Piastowski został przebudowany w czternastym wieku.
Współczesny budynek został zbudowany w piętnastym wieku.
Radiostacja zbudowana jest bez użycia żelaza.
Przed urzędem miejskim stoi fontanna z trzema faunami.
Drabina na szczyt radiostacji ma trzysta sześćdziesiąt pięć szczebli.
W radiostacji zaczęła się druga wojna światowa.